Alleluja, Chrystus zmartwychwstał. Witam Was i pozdrawiam, moi drodzy przyjaciele, szczególnie z Galilei. Jestem w Rzymie, przy Domu Generalnym Zgromadzenia Zmartwychwstańców. Jak dobrze wiecie, nasze Zgromadzenie Zmartwychwstańców zostało założone w 1836 roku przez młodych polskich emigrantów po powstaniu listopadowym w Paryżu. Ale już pierwsi uczniowie Bogdana Jańskiego, Piotr Semenenko, Hieronim Kajsiewicz, szybko znaleźli się tutaj w Rzymie, aby uczyć się i przygotowywać na księży, na kapłanów dla Polski, która miała zmartwychwstać. Więc od tamtego czasu jesteśmy tutaj w Rzymie. W tym domu, który tutaj Wam pokażę na różnych ujęciach, jesteśmy od końca XIX wieku i ten dom zawiera wiele wspaniałych pamiątek polskości. W naszym archiwum znajdują się listy Mickiewicza, Chopina, Norwida, Krasińskiego i wielu innych wybitnych postaci Polski XIX-wiecznej i romantyzmu, których może słyszeliście, kojarzycie z lekcji historii czy języka polskiego. Tutaj także ma siedzibę nasza kuria generalna. To jest miejsce, z którego chciałem Was szczególnie pozdrowić i wyrazić moją pamięć o Was i też zaprosić Was i zachęcić, aby wzorem pierwszych zmartwychwstańców i zgodnie z charyzmatem naszego Zgromadzenia Zmartwychwstańców, abyście pracowali nad zmartwychwstaniem społeczeństwa. A to zmartwychwstanie rozpoczyna się od pracy nad zmartwychwstaniem osobistym każdego z nas i potem gromadzeniu się we wspólnoty osób odrodzonych, zmartwychwstałych w Chrystusie, aby dalej pracować nad zmartwychwstaniem społeczeństwa. Niech Bóg Was błogosławi i prowadzi. Alleluja.